Kiedy poczuję pragnienie, by ludzie mnie chwalili, przypomnę sobie, że Jezus unikał pochwał i rozgłosu po tym, jak rozmnożył chleb i uzdrawiał chorych. Przypomnę sobie, jak Jego matka, największa i najbardziej wywyższona z wszystkich istot ludzkich, żyła bez fanfar, życiem cichym i pełnym miłości, nigdy nie starając się zwracać na siebie uwagi. Kiedy zapragnę bogactw i łatwego życia, pomyślę o wyzwaniu, z jakim mierzył się Jezus. Lisy mają nory, ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Poskromię swoje pragnienie Jego ostrzeżeniem. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Kiedy będę chciała zaspokoić swoje pragnienie dobrobytu i wygody, pomyślę o codziennym życiu Maryi, biednej i skromnej kobiety z ubogiego kraju, która czerpała wodę i nosiła ją w ciężkim wiadrze, wycinała i łamała gałęzie, by mieć drewno na opał, hodowała kozy i kury, a zboże mieliła w żarnach. Królowa nieba i ziemi nie miała centralnego ogrzewania, klimatyzacji ani aspiryny na ból głowy. Nie miała miękkich, delikatnych, królewskich dłoni, ani osobistych sług. Kiedy zdam sobie sprawę, że swój cenny czas przeznaczam tylko na troszczenie się o samą siebie, przypomnę sobie, że Jezus nigdy nie postępował w taki sposób. Swoje życie w całości poświęcił innym, wyrzekając się przywilejów bycia Bogiem, skazując się na życie biednego cieśli i wędrowca, a w końcu na gwałtowną, przedwczesną śmierć. Kiedy swoje potrzeby postawię bez zastanowienia na pierwszym miejscu, zwrócę moje myśli ku Maryi, która bez wahania spieszyła z pomocą potrzebującym.
Kiedy swoje talenty będę poświęcać tylko na to, by osiągnąć własne cele i zaspokoić własne pragnienia, kiedy nie będę pytać Boga o Jego wolę względem mojego życia, wspomnę na fiat Maryi, które rozpoczęło się przy zwiastowaniu, a najmocniej wyraziło się w jej cichej obecności pod krzyżem. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I powiem jak Jezus w ogrodzie oliwnym: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Kiedy moja wewnętrzna pycha zacznie krzyczeć, bym nakarmiła moje ego i zadowoliła własną wolę, będę pamiętać, że naprawdę wielka jestem tylko wtedy, kiedy jestem skromna.